Cześć, witajcie na następnym odcinku, w którym będę wbijał dwadzieścia pięć tysięcy. No tu będzie mityk. Fajnie by było, jakby postać dropnęła. A co jest bardzo mało szansa. Ale już nie mówię dalej i przechodzę do odcinku. Dobra, zagram sobie, nie wiem kim, może nie akurat tą Lily, ale Colette. Dobra, może się uda szybko to zrobić. Albo wolno. Będzie wtedy długi odcinek. Chodź na razie, no chyba nie naładuję nawet mi gry. No jeszcze raz musimy. Szczególnie nad koletki może mi tu nie pokazać, że się tak zlagowało. Tak myślałem. Gra się zlag- zlagowała, bo zbugowała i... Nie. O. A ten Prima i tu w ogóle starzy zamiarze kruk wrzuca tam Mortisa do berze. No ciekawe, ciekawe. Dobra. No jakby było pierwsze lub drugie, to już chyba by się udało. Za trzecie jeszcze nie. Aha, no to już dobrze startujemy. Ech. Ech. No dobrze. No tego postaram się, że pokonamy. Za skrzynką się ukrył. No już od razu.
Mm. Może nie jestem jakimś super dobrym graczem w Brawla, ale myślę, że dość dobrym. Tak w graniu o to mi chodzi. Mm. O, ten parówka. Nie. Proszę, nie. Nie, no nie. Miko. Może jednak nie ta koletka. Mm. Roza.
Hello, hello, hello. Pedals to the metal.
Bo jak pójdzie się na środek, to ona może dość nieźle porobić. Myślę, że zrobię taki odcinek z openingiem karnetu, bo właśnie go nie odbieram. Jeszcze coś tam odebrałem, tam emotkę i, i pod tą emotką Star Drop tam.
Hello, hello, hello.
Albo dobra, tych skrzynek nie rozwalam, idę na środek. A jeszcze zrobię może jakiś opening skrzynek, tylko nie wiem, czy na tym samym, czy na innym odcinku.
Hello, hello, hello. Leave me alone.
Ja cię. Dobra, ta, ta Lili mogła mnie dawno rozwalić. Mam szczęście.
Kids today.
Oj, Gale jest zły. Fan, fan? Fan fana? Fan jakiegoś fana, ciekawe. No ja cię no.
You're having a laugh.
Jak siódma moc?
Hello, hello, hello.
Ja tak oni naprawdę... Oni chyba jak dostałem postać, to ulepszałem ich na siódmą, niektórzy ludzie postaci.
Leave me alone.
Ale czwarte miejsce, ale to chyba jeszcze czterech pucharków nie da. Misję w ogóle zrobiłam.
Time to take care of the weeds.
Jeden pucharek. No widzicie, emotki tu odbierałem. I star drop pod nimi. Co ona będzie? Tu już chyba nie ma, no.
They say she's too wrapped up in herself.
No to skinki fajne.
Hashtag haters. Hashtag no filter.
Dobra. Dobra, rozum nie tak źle poszło, to jeszcze raz. I myślę, że się chyba uda to dwadzieścia pięć tysięcy.
Hello, hello, hello.
Dobra, na środku dużo skrzynek. Mm, dobra, ta Bibi mi nic nie zrobi. Prędzej ja jej coś zrobię. Dobra, no back. E, dobra, już myślę, że dojdziemy do top cztery. Mamy sześć cubów, to jest bardzo dobry wynik. Jeszcze mamy środek zapewniony, co będzie nam trochę ułatwiało tą grę, bo to jest taki królem teraz jestem. No i będzie łatwo już. Chyba że mi będę miał gigalagi. Mm. Albo że mnie taka Bibi rozwali. Ale... Nie. Nie. Nie, hehe. Ale jest plus jeden.
Time to take care of the weeds.
Niech ten mityk coś da. Nie jakieś punkty mocy albo nie wiem, coiny, tylko coś dobrego, naprawdę, no. I nie patrzę. A, dobra, nawet nie gadam. No gadżet to gadżet, no. Ale no, ja do tej postaci mam inny gadżet, no. Ja wolę ten odradzania niż ten spowalniania. Jezu, dobra. Nie mam niczego, nie mam żadnej skrzynki do otworzenia. Zrobiłem shorta z skrzynką pierwszą, no. Nagroda fajna była. Dobra. To kończę. Na razie.